Battlefield to seria strzelanek z naprawdę długą historią, w której zawsze istotne były potyczki multiplayerowe, w szczególności te na wielką skalę. Mimo że BF-y zawsze stały multikiem, to fakt, że najnowsza część nie ma kampanii dla pojedynczego gracza, był powodem dla serwisów, aby pisać o tym newsy. Bardzo mnie to bawi, bo Battlefieldy rzeczywiście przyzwyczaiły nas od wielu lat, że mają tryb singlowy, ale też te segmenty nigdy nie cieszyły się szczególną estymą. Z jednym wyjątkiem.
3, 2, 1.
Powód, dla którego kampania Battlefield Bad Company 2 wyróżnia się na tle reszty kotlajków, jest dość oczywisty w odróżnieniu od kolejnych części Battlefieldu, nowych Medal of Honor czy takiego Homefronta. Historia o przygodach parszywej kompanii nie miała sękatego kija umieszczonego głęboko w dupie. O luźnym klimacie opowieści gra informuje nas bardzo szybko, gdy tylko będziemy mieć z sobą prolog.
Kiedy dotrzemy na miejsce?
Za kilka minut! O, <laughs> a to co?
Kurwa! Rakiety! Rakiety!
Ta, widziałem.
Co to kurwa jest?
Cały efekt potęguje decyzję jakiegoś marketingowego geniusza, aby w polskiej wersji pod jednego z bohaterów głos podkładał Cezary Pazura. I nie wyzłośliwiam się teraz. Dubbing jest zaskakująco dobry, a poza Pazurą świetnie brzmi Baka czy Andrzej Blumenfeld. Co prawda czasami dialogi i aktorzy są aż nadto przaśni, a humor nie jest najwyższych lotów,
To była jakaś kurwa. Kurwa! To jest kurwa!
Trochę kurwa.
Co jest kurwa? Kurewsko! Kurwa!
Ej, przy mamie też tak klniesz?
ale no cóż, nie bawi.
Czasami ludzie są po prostu ludźmi.
Jednocześnie opowieść, mimo licznych żartów, nie jest parodią i wewnątrz świata przedstawionego intryga, z którą się zmierzymy, jest traktowana z pełną powagą. Całość fabuły nie powala, ale przekuwanie balonika na dęcia działa dobrze, a sympatyczni bohaterowie czynią całość wartą śledzenia. Ten pomysł na wyróżnienie się jest jednym z większych przejawów inwencji tej produkcji, bo sam przebieg kampanii, misje i wyzwania wieją sztampą, jakiej mało. Zaczyna się nieźle od tajnej misji w Japonii w trakcie II wojny światowej, gdzieś po drodze będziemy bujać się po wpół otwartej lokacji, sami decydując o kolejności realizowania celów, a w jednej misji będziemy musieli szukać źródeł ciepła, aby nasza postać nie zamarzła na śmierć. Poza tym czeka nas prawdziwa top składanka hitów militarystycznych strzelanek. Ucieczka na furgonetce, strzelając do innych furgonetek i helikoptera. Strzelanie ze snajperki tak, aby grzmoty zagłuszyły odgłosy wystrzałów. Strzelanie z wyrzutni z samonaprowadzającymi pociskami w helikopter. Misja, w której kierujemy czołgiem, po czym namierzamy cele lornetką. Strzelanie z granatnika do helikoptera. Zdalne sterowanie dronem. Oraz ostrzeliwanie z pokładu helikoptera innego helikoptera.
Nie pomaga fakt, że lokacje wizualnie nie są ciekawe ani pomysłowo zaprojektowane. Wrogowie również nie robią najlepszego wrażenia brakiem różnorodności w swoim typie oraz durnym zachowaniu, które czyni z nich nie najlepszych żołnierzy. Jednak mimo wyraźnych potknięć i wielu elementów zrealizowanych co najwyżej poprawnie, przez kolejne misje przelatuje się bardzo płynnie. I chyba wiem, dlaczego tak jest.
To najpiękniejsza rzecz, jaką widziałem w całym swoim życiu.
Bad Company 2 brzmi cudownie. Pewnie te efekty dźwiękowe z echem wystrzałów na czele są przegięte, ale i tak robią wrażenie. Połączmy to z destrukcją otoczenia i teraz starcie z byle pulasem chowającym się za ścianą budynku staje się niezwykle satysfakcjonujące. Produkcja leci cały czas na tej taniej sztuczce i uruchamia tłum głupich botów i każe im strzelać gdzie popadnie, w tym czasami w gracza. Nam cały czas oddawany jest w łapy duży wybór spluw i masa amunicji, abyśmy własnoręcznie napisali historię pełną wybuchów, strzałów i zniszczenia. No i w sumie całkiem sprytnie żongluje się tu tymi oklepanymi pomysłami na rozgrywkę oraz wręcz podręcznikowymi miejscami akcji, dzięki czemu nie wpada się w monotonię. Nie dziwi mnie, że z tą odsłoną ludzie żywią dobre wspomnienia, bo nawet dziś daje sporo zabawy. Nie jest ani tak pomysłowa w waleniu widowiskowymi rzeczami po twarzy, dobrze oskryptowana i pełna szybkiego tempa jak jakikolwiek Call of Duty, ale jest sympatyczna. I chyba to właśnie sprawiło, że inne gry próbujące wzorować się na kodach są do zapomnienia. Mogły robić rzeczy lepiej niż Bad Company 2, ale nie miały osobowości tej gry.
Nie pomożesz nam, Flynn? No ja, stary, ja jestem pacyfistą! Co? Pacyfistą? Jak możesz być pieprzonym pacyfistą? Mogę! Walka źle wpływa na moją karmę, stary, dlatego tylko latam. Hex! Daj spokój! A chuj ci w oko! Nie musisz ze mną latać, kosmiczny pojebie! Wystrzelę cię prosto do pieprzonego magicznego królestwa! Też cię kocham!